Dzień dobry, witam was na moim kanale. Zobaczcie, jakie piękne kolory. Jak pięknie, już taki klimat świąteczny w ogóle w mojej szklarni. Słuchajcie, dzisiaj dwie rzeczy. Pierwsza, taki na spontanie po prostu nagrałem wypad z psem do lasu, co będzie na początku filmu, ale później pokażę wam, czyli zostałem zaproszony na owsiankę, taką pyszną owsiankę dietetyczną, idealna taka, żeby właśnie wypieścić nasze jelita, żebyśmy się mogli, no może nie to wypróżnić czy coś, ale po prostu taka lekka, lekka potrawa na śniadanie po prostu. Taka owsianka bez mleka, ale zobaczycie, z czego jest zrobiona. A się zdziwicie aż, ale jak spróbowałem, powiem wam, że coś mi właśnie przypomniało mi się z dzieciństwa takie smaki, bo dawno takiego czegoś nie jadłem, w sumie ze 40 lat, ale bardzo pyszna. Ja sobie wziąłem przepis, a na filmie nawet to ją próbuję i po kolei mówię, jak ją zrobić. Także zapraszam was do oglądania tego odcinka, bo później zobaczycie właśnie, jak takie coś można sobie zrobić, przyrządzić i zjeść. A ja tak wcinałem i tak smakowało, że mówię wam. Dobra, na tą chwilę ja kończę i zapraszam was do oglądania. Cześć. No, idziemy tam zobaczyć? Chodź, zobaczymy tam, Roki. Chodź. Siema. Witam was wszystkich serdecznie na moim kanale. Co, dzisiaj jestem jakby w innym miejscu niż szklarnia, co? Pewnie się zdziwiliście. A ja dzisiaj jestem z Rokiem na spacerze, zobaczcie tam. Rokuś! Rokuś! Zobaczcie, jakiego mam przyjaciela, właśnie coś wytropił. Co tam szukasz? Co tam znalazłeś, Rokuś? Co tam takiego znalazłeś? Właśnie wyszliśmy na spacer się przejść. Pokaż no się. Roki, jak ty pięknie wyglądasz, że jaki ty piękny piesek jesteś, Roki. Wyszliśmy na spacer, żeby się przewietrzyć. A ja, żeby no w sumie nie kroków porobić, bo przyjechałem rowerem. Ale też tak popedałować trochę, żeby się człowiek poruszał. A nie tylko Siedzieć przy komputerze i tak dalej. Kurde, ale mnie dziwnie widać. W sumie tak kolorystycznie dzisiaj się ubrałem. Zielono. A czy zielono? Ja wiem, czy to zielony to jest taki niebieski jakby. Turkusowy. Turkusowy i czerwony. Wyjechaliśmy w taką miejscówkę tutaj, widzicie w tle. To jest moje centrum lasu. I tutaj mamy taką polanę i taką górkę. Tutaj często przychodzę na jagody. A to jest w sumie często. <laughs> W sumie to rzadko. Nie wiem, dlaczego powiedziałem się często, ale zawsze jak nieraz przyjeżdżam rowerem i tutaj są, to tutaj się wybieram na jagody. Zatrzymuję się tutaj, żeby sobie trochę zjeść, bo to jest takie miejsce właśnie w lesie, co jest pełno jagód. Dzisiejszy film to jest taki bardziej, widzicie, w terenie. A tak wziąłem sobie na spacer kamerkę, mówię, coś nagram, może jakiś odcinek. Coś wrzucę, będzie trochę innego urozmaicenia. Zobaczcie, jaka fajna okolica. Tu mamy taką ścieżkę, zobaczcie, zdrowia. Można sobie na niej pochodzić, pobiegać, pospacerować, pojeździć rowerem. Mamy tu takie pagórki. No i tak mówię, godzina 15, to by człowiek wyszedł się przejść. Jeszcze kawałek, zanim zapadnie już wieczór, będzie ciemno. No i tak teraz właśnie wybrałem się z nim na spacer. W ogóle jak wam się podoba moja lampka? Już jest skończona, tylko muszę wtyczkę kupić, bo ta, co tutaj mi nie pasuje, ta, co tutaj jest. Nie mam kiedy. Chodź, Rokuś, idziemy, chodź. Spróbujemy teraz zjechać z góry. A, tylko będzie trochę jedną ręką, trochę, wiecie, tak średnio. Bo trzeba trzymać kierownicę, jednocześnie hamować i trzymać ją prosto. Ale jakoś dam radę. O, udało się. Udało się. Pokażę wam trochę przodu. O, nie wykryto twarzy. Ciekawe, jak ta kamera w ogóle łapie z przodu. W ogóle jak się jedzie rowerem i jak słychać. Co, Rokunia? Chodź, idziemy tam do przodu. Roki tu uwielbia spacerować codziennie. Bo to wiecie, to jest taki wyżeł, że on musi sobie pobiegać. Musi sobie pochodzić, powąchać, o, tu obsikać, tu coś tam. Ale pies jest taki usłuchany, że nie trzeba w ogóle żadnej smyczy ani nic. Jest nieszkodliwy, jest bardzo grzeczny. Do domu pojedziemy, to pewnie sobie marchewki zje gotowanej, bo on uwielbia marchewkę gotowaną. Ale jest bardzo dobry piesek. No i teraz właśnie jedziemy, takie kółeczko sobie robimy. To kółeczko ma jakieś, jak idzie się zawsze piechotą, to to kółeczko ma zawsze jakieś 8000 kroków się na nim robi. No znowu wezmę kamerę na mnie.
I tutaj w ogóle ładnie jest, jak jest właśnie wiosna. Te promienie jak się wszystkie przebijają przez te drzewa. Tak fajnie jest zielono, ciepło. A teraz to jest zimno i ponuro. Już nie mogę się doczekać, kiedy będzie wiosna, kiedy będzie sezon, kiedy będziemy znowu uprawiać w swoich warzywniakach jakieś jadełko. Jestem w ogóle ciekaw, jak to wszystko będzie mi rosło. Najbardziej ciekawy jestem tych malin. Pierwszy raz tak dowaliłem im wszystkiego. Przesadziłem, powiększyłem w ogóle mój maliniak. I ciekawe, jak teraz będzie wyglądać. Dobra, skręcamy teraz tutaj. Trochę wam pokażę lasu, żebyście nie tylko mnie oglądali cały czas. Już tak ciężko jest trochę rowerem jechać i jednocześnie nagrywać, trzymać kamerę. Chodź, Roki! Rokuś! O, już idzie, zobaczcie, jak biegnie. Widzicie, jak w całej okazałości. No i mamy tu taką ścieżkę właśnie rowerową. Kilkunasto chyba kilometrową. Blisko domu. Fajna miejscówka, można wypocząć. Jest ogólnie super. Człowiek jak mieszkał całe życie w bloku, to wiecie, jak to jest w bloku. Ani nic zrobić, ani nic uprawiać. Tam tylko w sumie się śpi i wychodzi na miasto. A tutaj to jest, o. Zobaczcie, przyroda. Elegancko. Rokuś zadowolony. Rokuś! Jak ci się podoba spacer? Wyprzedził mnie trochę. A mówię, wyjdę trochę wcześniej, to pójdę z nim trochę dalej. Kroków trochę porobię. Znaczy kroków. Nie kroków, tylko przejedziemy po prostu trochę więcej. Żeby się poruszać, specjalnie sobie wziąłem przerzutkę najlżejszą. Żeby było, wiecie, tak na luzie. Tutaj nie mam uchwytu pod tą kamerę, bo bym sobie wstawił, a zimno mi w ręce, jak nie wiem co. Chyba mróz już idzie, bo zawsze tak po tej godzinie się robi coraz zimniej. Rokuś!
Teraz do domu, w kominku sobie napalę. Herbatkę z imbirem. I będzie jak tralala. Tutaj po prawej jest takie miejsce. Tutaj zawsze jest najwięcej podgrzybków tutaj. W tamtym roku tu zbierałem tyle reklamówek i to normalnie w parę minut. A teraz tutaj widzę, powycinali, coś porobili. Poniszczona jest ta cała ściółka. Runo, łono leśne. Runo. Można sobie tak jechać i jechać. No i co tam, kurde, jeszcze z wami, o czym mam to z wami jeszcze pogadać? W szklarni mi nic nie rośnie. Nie wiem dlaczego. Niby kupiłem tą sałatę. Niby powinna rosnąć w szklarni. Wysiałem tam też tę rzodkiewkę i tak dalej. W szklarni nawet ciepło jest. I kurde, nic nie powschodziło. Nawet ta cebulka dymka. Co mnie zdziwiło w ogóle, bo normalnie jak mam kilka dymek zasadzonych na dworze, czekajcie, żeby mi było widać. Kawałek dymek mam zasadzonych na przykład nad morzem, znaczy nad morzem, nad morze, <laughs> morze mi w głowie. To mi rośnie normalnie, a w szklarni chce mi dymka rosnąć, nie wiem dlaczego. Przecież ziemię też dostała elegancko. Codziennie doglądam, co jakiś czas podlewam. Nie jest ani przelana, ani nic. I kurde, nic nie rośnie. No nie wiem, a wy coś w ogóle w szklarni zasadziliście teraz? O, tak może wezmę. Ale jestem tutaj wielki teraz. No duży jestem teraz na tym. Na tym ujęciu. No i słuchajcie, i mam w tej szklarni posadzone wszystko i nic mi nie rośnie. Ja wiem, że jest zima. No ale takie rzeczy powinny rosnąć. Tam niektórzy pisali mi w komentarzach, że to rośnie u was, że jest wszystko ok. A u mnie jest dupa. Nie wiem. W ogóle jak zajedziemy do domu, to wam pokażę. Jak będzie jeszcze widno w sumie. Nie wiem, o której dotrzemy. To wam pokażę. Kurde, ręka to mi już zamarzła. Całkowicie. Na tym rowerze. Już tak szaro i ponuro się robi, ciemno się robi w tym lesie. Już wracamy w sumie. No. No i takie rzeczy w ogóle.
Takie rzeczy. W ogóle miałem taką zajawkę w tym roku przez chwilę, że nagrywałem takie jakby odgłosy natury. Wiecie, przyjechałem w jakieś miejsce, stawiałem obiektyw, stawiałem aparat i nagrywałem na przykład przez godzinę szum wody, odgłosy ptaków, jak śpiewają i tak dalej. Nawet jeden taki film testowy wam wrzuciłem wczoraj na internet. Ale tam widzę, że średnio się podoba, bo widzę, że tam za dużo osób tego nie oglądało. Wiem, że niektórzy sobie takie filmy włączają do snu na przykład, żeby sobie odpalić, żeby sobie posłuchać, żeby się położyć, zamknąć oczy, zrelaksować się, pomedytować. Wiem, że są ludzie, co niektórzy tak robią, a niektórzy po prostu są za bardzo zagonieni całą codziennością po prostu życia, że tak nie mają czasu na takie rzeczy, ale są osoby, które lubią czegoś takiego posłuchać i właśnie byłem ciekaw, czy ktoś to będzie chciał oglądać, słuchać, bo to czasem fajnie tak, wiecie, położyć się, zamknąć się, <laughs> zamknąć oczy i sobie posłuchać coś takiego, no nie? Jakieś odgłosy ptaków, szum morza niektórzy lubią, niektórzy widziałem sobie odpalają takie filmy na internecie, co trwają 9 godzin na przykład jedno ujęcie jest. Jak woda na przykład szumi, jak deszcz pada. I właśnie byłem ciekaw, czy coś takiego wam się spodoba. Mam takie... O, ciekawkę mam. Oprócz tych filmów, co widzieliście, z tego jednego w sumie, co wrzuciłem wczoraj, to mam jeszcze 3. <clears throat> Z taką wodą, z taką sadzawką fajną na wsi. Tam z tyłu taki stary budynek widać. Widać śpiew ptaków i tak dalej. I tak właśnie byłem ciekaw, czy takie coś by was interesowało. Bo mam takie sobie 3 filmy, to mógłbym wrzucić na kanał, ale nie wiem, jaki by był odbiór. No po tym filmie, co wrzuciłem wczoraj, to jest taki nagrany u mnie w ogródku. No to tak średnio chyba, nie wiem, albo ludzie po prostu nie mają czasu jeszcze, żeby oglądać internety w tygodniu. Może bardziej na weekendzie po prostu ktoś sobie wejdzie i będzie oglądał coś takiego. Czekajcie, sobie tutaj wezmę. Teraz wezmę trochę na psa. O, żebyście trochę psa zobaczyli. W sumie dzisiejszy film będzie taki po prostu, takie gadanie po prostu. Spacer do lasu i tak sobie opogadać. O wszystkim i o niczym. Jest za zimno, żeby coś koło domu robić. Co trochę u mnie jeszcze pokrapuje, taka mrzawka jest. Jest tak średnio i wiecie jak jest.
Nie ma co za bardzo śniegu, też nie ma jakiego bałwana by ulepił. Może by choinkę ubrał. Tak się zastanawiam, że może bym choinkę ubrał. Już w sumie tak naprawdę pasowałoby tak za tydzień, dwa już ubrać, ale ja to zawsze wcześniej ubieram i w sumie wcześniej ubieram i wcześniej składam. O! Żeby to tak zabrzmiało dobrze. No. Taki kawał bym się przypomniał od razu, że przychodzi pewna pani do pracy, no i pyta się jej dyrektor, co to ma znaczyć, że ona się spóźnia, nie, do pracy, że nie przychodzi na czas. A on mówi, panie dyrektorze, kochany, może późno przychodzę, ale za to wcześniej wychodzę. <laughs> Ale to był suchar.
Możesz ugotować płatki owsiane na kompocie z jabłek.
Jak płatki owsiane na kompocie z jabłek?
No, no, mówię ci, jabłka pokroić, wrzucić.
Ale ja nie mam kompotu z jabłek w domu.
A to możesz jabłka kupić i kompot będziesz miał za 5 minut. To brać jabłka, pokroić w cząstki, wrzucić na wrzątek, wrzucić płatki i razem gotować.
Ale pycha to jest.
Pycha, pycha. Nie jest ani słodkie, ani słone.
No jest sam raz, takie na śniadanie, kurde, w sam raz.
Tak. Na śniadanie super.
Czyli wrzucam wodę.
Ale możesz i kolację taką zjeść.
Czyli tak, wodę gotuję, wrzątek, później już biorę daktyle, trochę daktyli wrzucam.
Tak. Tak, tak. Pokroić, ale pokrój je tak, wiesz, w plasterki.
No takie drobniuteńkie.
No, no, w plasterki.
Bo one chyba dodają tego takiego słodkiego, takiego aromatu, nie?
Tak, tak. One dają słodycz.
Do tego płatki owsiane pełnoziarniste.
Tak.
Cynamonu ile dużo?
Nie, no troszkę cynamonu, tak wiesz, ćwierć łyżeczki, ćwierć łyżeczki imbiru, posolić.
Aha. Posolić.
Posolić. I to się gotuje pół godziny.
Niedużo. No 30 minut. I potem sok z cytryny, żeby nie było takie kwaśne chyba, nie wtedy?
No. Nie, nie, to troszkę dajesz, no.
Mhm.
Małą łyżeczkę.
Orzechy włoskie nie mam, to muszę kupić.
Orzechy włoskie. Widzisz, no, orzechy włoskie powinno się jeść codziennie ze dwa orzechy. I jedź na targ.
No pojadę.
A tutaj przecież były plantacje orzechów. Ja to kupuję co roku 5-6 kilogramów.
Orzechów włoskie?
Tak, trzymam sobie w szafie i je łupię.
I po ile tam w Warszawie mają takie orzechy?
Łupię. Wiesz co, w Warszawie to są strasznie drogie. Pod Warszawą kupuję. I za 20 zł było kilogram, to było bardzo drogie.
Tak.
Ale były po 9 zł, były po 10 zł kilo. I to mi starcza na cały sezon, czyli na rok. Od orzechów do orzechów. Tylko jak się nałupie, to trzeba te oczyszczone orzechy trzymać w zakręconym słoiku w lodówce. Nie jełczeją.
Ale te niełupane mogę sobie trzymać gdzieś tam normalnie, nie?
A, łopane to w szafie gdzieś trzymać, czy gdzie.
Ale w sklepie kupię też wyłupane normalnie, nie?
To już zjełczałe i wstrętne.
Aha.
I tam nieraz są zgniłe, a sobie ceny, ho, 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 ho.
Aha.
Powinieneś sobie zasadzić orzecha włoskiego.
A zanim urośnie, to już nie będę żył.
A tam opowiadasz, właśnie.
Pyszne. No trochę tu ubrudziłem.
No to zaraz wymyję.
Nie będzie widać, o, wytarłem, prawie nie widać. Jak się komuś nie powie, to nie będzie wiedział nawet.
No
O, już nie ma nic. W sumie to nic nie było. Nie, nie ten.
i tak się tam upatrzę i tak to tego.
Nie, no pycha to jest.
No, jeszcze łychę mogę dać.
Nie, bo tak w domu sobie zrobię.
Z łakomstwa, tak? Ale cieszę się, że ci smakują takie rzeczy.
To jest pyszne.
Ale to wszystko według kuchni pięciu przemian chińskiej.
A.
<laughs> Ta właśnie kolejność smaków jest genialna.
To ja jak rok jeszcze talerz bliżej.
<laughs> No nie, daj ci dołożę.
No i weź to talerz, nie Nie, nie, nie. Pycha. Dobra. No i to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. To był taki na spontanie, na luzie. Ale mam nadzieję, że coś tam z niego wyciągniecie. W sumie chyba tylko to z tą owsianką. Także cieszę się, że jesteście i oglądajcie dalej następne odcinki ze mną, bo nigdy nie wiadomo, co w nich będzie. <laughs> Do zobaczenia. Cześć.